O!
Widzowie, z tej strony Natanix, a w dzisiejszym odcinku nagrywa mój kolega.
Siema, siema!
Dzisiaj będzie robił opening e, karnetu Pro z Louis Brown.
Ja też tu jestem.
No dobrze, no to zaczynamy.
Widzowie to aby zapomnieli.
Ja.
Dobra, otwieraj.
Dobrze. E, e, najpierw mamy e, widzowie Enati, Enatanixa Skinki dwa. Potem mamy pierwszy starodropik. Ona w ogóle też ja zapraszam na swój kanał.
Ale to będzie później reklama, jak będziemy montować.
O, no to ok.
Ale na, ale już przypadkiem nie zakończył nagrywania.
No dobrze. O, no i zobaczcie, drodzy widzowie. Tutaj,
Uważaj trochę, bo tutaj jest nagrywanie.
tutaj jest już pierwszy legendarny, więc otwieramy nosem. No, no mogło być lepiej, widzowie. No, mo <laughs> no mogło być lepiej. No nie ukrywam, co jest. No. O, o, ko kolejny skinek. O, mega fajny zresztą. O, zobacz Natanix.
No.
O, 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 pakiet emotek. Dobrze. Rzadki. To ja, to ja najpierw odbiorę chyba... O, mityczny.
No tam będzie mityk. mityk.
Dobra. O, fajny spray. Dobrze. Natanix możesz otworzyć. Dobrze. Ben... Aj. Dobrze. No więc otwieramy dalej. No i już się zbliżamy do kolejnego legendar... Oj, zbliżamy się do, do kolejnego legendarnego Starodropa. No więc... No więc powiem tak, mega... Oj. O! Ale fajna! Pysia Jessie, widzowie. No nie sądziłem, no wid...
SpongeBobowy. SpongeBobowy.
A, a mogę wyposażyć?
Nie, na razie.
Dobrze. Mega fajny. Mega... Dobrze. A, a jak a następny będzie ten stary drom, no to wezmę czterema palcami.
Ja też będę.
Uuu,
Ja też będę mógł. Teamwork makes the dream work. No dobra, niech ci będzie.
No, będzie mógł.
Legendarnego. Albo nie, mityka.
O, dobrze. No to proszę. Czyń honory. O! Raps chyba. O, ale fajny! To nie widziałem. Oj. A na twoim telefonie chyba palce nie działają.
Działają, spokojnie. Miałeś przecież pika nawet.
O! Ale fajne skinki. Dobrze. No, no to stare dropy nie oddają. No to stare dropy nie oddają. No musicie przyznać wszyscy.
Legenda dla Kubiego.
No, aj. No trzeci legendarny i nie pykło.
Jak trzy, trzeci, ale była pysia Jessie.
No, e, by, e, była w drugim. Au, słońce mi świeci. Dobrze. O.
Teraz ja.
Uuu. E, e, dobrze, poczeka. O. Światowa sława trzy. Cieszysz się? Dobrze, teraz Hubi masz? Rękę do przodu. O.
No i tak jest tego jakiś typ zrobił.
No.
Ale jeszcze y,
Mityczny będzie
y, i i zostawiam no to y, dropi X do, do, do karnetu, więc to jest też spoko. To spoko drop.
R- racja. dwieście expa do prokarenatu. E, ryba dżin. O, piracki.
Kto piracki?
Dżin. E, e, piracki. Dżin, tano. E, ja od teraz tak otwieram.
Dobra. Czekajcie, chyba będzie stop.
Nie.
Czekaj, zastopujmy filmik. Albo dobra, jak będziesz nagrywać, to wyłączymy na chwilę nagrywanie i, i normalnie y, y, przy, y, wytnę to.
No, dobrze.
Nie.
Dobrze, więc...
Tylko nie tego, że to słabo, słabo cicho.
O,
Słychać.
o epicki, ale dalej nic. Ej, był e. O!
Tak, był ex.
Ile? dwieście pięćdziesiąt!
Był ex.
Kolejny! Z, ej, zobacz, kolejny exp. Tu mamy już kolejny.
No dobra.
Kolejny! Dobra, teraz. <laughs> A takie se bym powiedział. A według ciebie, Natani?
O, nie znam się. Więc nie będę komentował.
No, no, no to zależy, czy lubisz El Primo, czy nie.
Ja bym na Edgara chciał.
No, hiperkę do Edgara.
No, on jest mocny. Kolejny ex.
U. A w ogóle za sześć tysięcy pięćset expa jest legendarny Starodrop.
O,
Kinek z rankingowego Starodropa. Widzisz?
jak trafi ci się... E, jak trafi ci się e, najlepszy skin, znaczy fajny, to e, na samym początku dodam i wtedy nie będzie pokazane, co to za skin.
Ej, no.
Takie wielu youtuberów robi.
Ej, dobra, ja muszę uważać, żeby nie kliknąć wyłączenie.
Co?
Nic. No i nic. U, tu epicki. No mega fajnie, że są te Minotaur? A.
Barbarzyńcy.
No, no ale ten barbarzyńca jest słaby. Lecimy dalej. Ostatnie starodropy. A w ogóle ciekawe, ile potem będziemy mieć gemów. Sekunda, trzeba odebrać skinki. Hi, hi, Hipernobis.
I legendarny Star Drop. Proszę, niech przyniesie szczęście.
Okej.
O.
Więc dobra.
Wszystko jest odblokowane.
Nie, czekaj, coś jeszcze.
Nie, zobacz. E, e, to jest, ale tego nie można. Bo odebraliśmy to.
Dobra, więc dziękujemy za oglądanie i na razie.
Nie, poczekaj. E, zapraszam na mój kanał Podłoga.
Ale reklama będzie teraz. Więc dobra, dziękujemy za oglądanie i na razie. I zapraszamy teraz na reklamę. Chcesz się odświeżyć dobrym kontentem? Wbijaj na kanał Klein Clubs. Zostaw suba.